Cześć, witam. Jak tam, moi drodzy widzowie? Widzimy się po takiej trochę dłuższej przerwie, jeżeli chodzi o uploady, bo w zeszłą niedzielę było bez filmu. W piątek bodajże, tak? W piątek był live stream, tam trochę osób się pojawiło, pogadaliśmy coś tam nieco, tam już wspomniałem, jak to wygląda. No a dzisiaj krótko zwięźlej na temat, mam nadzieję, mi się uda. Wczoraj lub przedwczoraj udało nam się osiągnąć 10 tysięcy subskrypcji, jeżeli chodzi o kanał na YouTubie, także to taka sprawa numer jeden. I sprawa numer dwa, udało się wreszcie zamknąć ten pierwszy cel w serwisie Patronite. Tak więc mamy właściwie takie dwa sukcesy. Chciałbym podziękować wszystkim moim subskrybentom, bo te 10 tysięcy nie wzięło się znikąd, tylko to jest taka, wiadomo, każda jedna pojedyncza jedyneczka, jedna osoba. Także tych osób jest 10 tysięcy. Tak naprawdę myślę, że tych widzów jest pewnie też więcej. Myślę, że nie każdy subskrybuje, nie każdy ma tam konto, nie każdy obserwuje to aż tak. Myślę, że też sporo osób z doskoku ogląda, osób może starszych, których również pozdrawiam. Oczywiście wszystkich subskrybentów, wszystkich widzów, takich jako subskrybenci, jako niesubskrybenci. Pozdrawiam wszystkich, którzy zaglądają do nas na kanał i, że tak powiem, tworzą tą społeczność, bo to wiadomo, to jest już moim zdaniem to już jest całkiem fajny kawał społeczności. To jest mega, mega moim zdaniem fajne uczucie, że z takiego moim zdaniem pierwotnego nagrywania, z którego tam miało wyjść tam parę osób, <laughs> parę filmów tam może miało być i właściwie tyle, tu się otworzyła taka cała, że tak powiem, gwardia ludzi, no i że tak powiem, encyklopedia może to jest złe słowo, ale też takie kompendium wiedzy na temat tego całego złomu, chociaż uważam, że tak naprawdę dużo tych filmów może nie jest aż tak mega ciekawych, dlatego to wszystko tak jest, jak jest. Chociaż tak naprawdę myślę, że sporo rzeczy mógłbym zrobić inaczej, lepiej. Chciałbym jeszcze podziękować za wsparcie moim patronom. Z nimi tam trwa, może nie żywa, ale trwa dyskusja na grupie. O pewnych sprawach wiedzą wcześniej, trochę inaczej, trochę bardziej rozlegle i może trochę więcej, także dziękuję Wam również za wsparcie. Chylę przed Wami czoło, bo to jest mega, mega sprawa, że ktoś dorzuca swojego grosiaka, że tak powiem, swoje złocisze, żeby tutaj mogło coś się dziać, żeby to jakoś wszystko szło. Moim zdaniem jest to mega, mega motywacja, mega siła do działania, do walki, do podejmowania pewnych działań tutaj niekoniecznie związanych z gratami, ale również może i z tym <laughs> całym burdlem, którego nie będę pokazywał, bo oczywiście specjalne podziękowania dla mojej kochanej żony, która w tej chwili wraca albo właśnie wróciła i podjechała pod nasze, że tak powiem, nowe lokum, które wszystko będzie wyjaśnione i tak dalej. Także kochanie, również Ci dziękuję za cierpliwość, za wsparcie, bo oczywiście to wsparcie jest nieocenione. Wy to w ogóle fajnie, ktoś to zauważył w odcinku z czwórką, kiedy ten wał się rozsypał. Jest taki komentarz gdzieś tam wysoko stoi, ma dużo polubień, że to nie jest ważne, że się wał uszkodził, ważne, że jest wsparcie tej osoby obok. Oczywiście się z tym zgadzam i powiem Wam szczerze, że długo, długo, długo można było o tym gadać, no ale w każdym razie dziękuję również mojej kochanej żonie, ale żeby nie było, że Was zostawiam, bo dużo ludzi w ogóle pisze teraz i się pyta o tą czwórkę, no jest te 10 tysięcy i co, i co, i co, no. I to, panowie, że czwórka jest już na stole.
Spróbuję tutaj dotrzeć. Czwórka jest na stole. Co nieco już się wyjaśniło. W ogóle miałem już <laughs> telefon w sprawie wału korbowego. Ktoś tam, że tak powiem, drogą pantoflową doniósł do pewnej osoby, która ten wał robiła, że wał mi się rozsypał i już jestem w kontakcie. No ogółem powiedziałbym, że wał, poza tym wszystko, co zostało z silnika usunięte, jest w stanie nienagannym póki co. Ale oczywiście więcej na ten temat, jak się z nim uporam, jak go rozłożę na dniach. Także jeżeli chodzi o odcinek z rozkładania czwórki, ten, że tak powiem, specjalny na 10 tysięcy, to będzie w niedzielę o 11 gdzieś tam przed południem. Także zapraszam na niedzielny seans. Jeżeli chodzi o trójkę, to chwilowo leży tutaj, bo czekam jeszcze na jedną przesyłkę. Dzisiaj chyba będzie. Także jeżeli chodzi o czwórkę, to w niedzielę zrobimy taki naprawdę konkretny, dość długi odcinek. Nieco tam będzie uogólnione też, nie, jakby nie tylko o tym, co się tutaj stało, rozsypało. U mnie będzie oczywiście już silnik rozebrany, wszystko Wam pokażę, co się stało, co się zużyło, co w ogóle o tym wszystkim myślę po tej całej akcji, jak to wszystko wyglądało i co dalej z tym będziemy robić. Też ludzie się pytają, na to pytanie akurat prawdopodobnie jeszcze Wam nie odpowiem. W każdym razie odcinek się szykuje, jest w trakcie nagrywania, więc myślę, że będzie sztosik, także szykować chipsy, kawusie i w ogóle może nie iść do kościoła w niedzielę na 11, tylko iść trochę na inną godzinę. Ale jeżeli chodzi też o... W ogóle od paru dni tutaj się koła od Zety moczą w siusiach. Konkretniej właściwie nie w siusiach, a w ropie. I powiem Wam, że no nie mam takiego, że tak się wyrażę, baniaka czy beczki, w którym mógłbym te koła najchętniej całe wpierdzielić, żeby się moczyły, tylko muszę takie na raty, wiadomo, trochę się pomoczą tam dobę, dwie, odwracam o parę szprych, żeby się dalej moczyły i tak dalej, i tak dalej. Ale powiem Wam, że tak jak te pierwsze 6 czy 7 szprych się moczyło pierwszy dzień, pierwszą dobę, to po dobie albo dwóch, już teraz nie pamiętam, przyszedłem sobie z tym kluczykiem i z tych 6 szprych, czy tam 7, chyba 4 odkręciłem właściwie i to nie był jakiś tam mega, mega problem. A jeżeli chodzi o te pozostałe 3, no to nie dało się z tego względu, że po prostu były obrobione już i nie ten mój klucz tego nie łapał. Także myślę, że jeżeli podejdziemy do tego szczypcami Morsa jakimiś regulowanymi albo jakimś madełkiem małym, to myślę, że to wszystko jest do zrobienia. Także moczymy sobie te koła. Moczymy te koła. Jeszcze parę dni zostało, ale myślę, że dzisiaj albo jutro przyjdę i ruszę te parę szprych, które tam już zostały namoczone i będziemy, wiadomo, przy tym działać. Także jeżeli chodzi o CZT, to też się dzieje. Może nie tyle, co bym chciał, ale się dzieje. No i dobra, podsumowując to wszystko tak raz, dwa, szybko, ten odcinek dobiega końca. Czy jest potrzebny, czy nie. Sami ocencie. Ja Wam za to wsparcie wszystko, że tak powiem, dla mnie robicie, oglądacie, piszecie, klikacie i w ogóle kupujecie, tam wspieracie. Dziękuję, chylę przed Wami czoło, bo to jest mega, mega, mega naprawdę sprawa.
Daje mega, mega radochę i jeszcze więcej motywacji. Powinienem mieć teraz coraz więcej czasu już, bo kończymy, że tak powiem, z tym mieszkaniem, tam sobie działać. Kolejna rzecz jest też taka, że szykują się właściwie dwie chyba niespodzianki związane z tymi 10 tysiącami i nie tylko zresztą, ale o tym, że tak powiem, prawdopodobnie jeszcze po filmie, po weekendzie. No, moi drodzy widzowie, patroni, komentatorzy, wszyscy hejterzy, że tak powiem, fani, nie fani, ludzie kochani, moi drodzy. No, dziękuję Wam bardzo za wszystko, co tutaj dla mnie i nie tylko dla mnie, i myślę, że też dla innych robicie. Jednocześnie chciałbym powiedzieć, że ten odcinek otwiera, że tak powiem, w komentarzach Q&A, także śmiało pytajcie, zadawajcie pytania do Q&A pod tym filmem w komentarzach. Ja na te wszystkie pytania odpowiem na, że tak powiem, wizji w odcinku, po tym niedzielnym odcinku, czyli nie w tym, co będzie, tylko w tym następnym, poniedzielnym. No i na dziś to by było tyle. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dziękuję Wam jeszcze wszystkim raz. Do zobaczyska w takim razie, myślę, że w niedzielę przed południem na projekcji z rozkładania czwórki. Trzymajcie się, pozdro.